No on pokaż, może ma zdjęcie chociaż dziecko. No ma, nie? Pokazuję, tak patrzy na mnie. No Michała nie jest podobny do ciebie, też nie.
Za blisko, Marysiu.
Jeszcze raz.
A, Rafała jest podobny, a siedem.
Nie jedź jeszcze dalej. Jeszcze raz, lepszy najazd, jeszcze raz.
Jak <laughs> wyszło już, że na pewno nie jest podobny. Także, ale... E, Sisi!
Pamiętaj, po prawej galop cały czas, po
Sisi!
Tak?
prawej galop, tak.
Chodź tutaj.
I pil, pilnuj swojej równowagi. Ja wiem, że to jest trudne na takim małym koniu, ale...
Ale y, osobna kwestia, że ja też myślałam, że nie podobny nie jest, po czym ciotka
Tak, tak, tak. I łydeczkami zachowaj dążność do ruchu naprzód.
A po co się?
Michała przywiozła album z nimi, ze zdjęciami, jak był mały. I ja na trzecim, czy tam był właśnie miał trzy miesiące, sześć miesięcy,
A.
Dobra.
dziesięć miesięcy, różnie.
No i
Mówię, Jezu, to jest Stasiek, ale dosłownie kropka w kropkę, jakby ktoś w tym momencie zrobił zdjęcie Staśkowi i wkleił to. Także od razu było widać, że już będzie miał kręcone włosy, takie rzeczy. O, świeci się figur.
Panie się troszkę przyzwyczaił, że taka blada twarz.
Bo nie jest blada twarz.
idź, idź do mamy, bo my idziemy dawać konikom am.
Tak jest, chodź zobacz. O, o tak.
Papa!
O.
Papa!
Oj.
Koralgolu. Koralgolu. Co? Co?
Ja, ja mam to dobrze, dlatego że ja przyjeżdżam rano do
Tak, ty koralgol jesteś.
Sisi.
pracy, gdzieś siódma, ósma tutaj i zaczynam jeździć albo, no, albo trenować, no bo to parę gdzieś w Warszawie.
No.
I przyjeżdżam z nim do pracy, się śmiejemy razem, rano, że jadę z nim do pracy.
Sisi.
Sisi, chodź to tutaj, już do mnie! Zostaw, nie pomagaj! Chodź, chodź tutaj! Sisi!
Uważajcie na linię, na, na tą linię.
Słucham?
Na, na tą linię teraz jedzie.
Linia! Sisi! Linia na nas!
Stój, Michasia.
I ja mam... Ale psucha. Eee, no i żona ma taka na jednego.
Kurtkę ściągnij.
Tak, bo zaraz się zgrzeje.
No gorąco, się zgrzeje.
Ale tam byliśmy w lesie, to tam cień jest.
Tam chłodno.
Tak? Ale
Z kija, o
No tam jest.
tutaj posłuchajcie, jak stoimy, to tak można się usmażyć.
kurczę. No i co, jak tam? Dziewczynka jeździ na tym koniku, na tym, na którym ty jeździłaś, uspokoił już się?
Już się uspokoił, prawda?
Tak, do Lila nam pokazała.
Koniec?